Ogólnie kolejna misja fabularnie w karierze to jest Yacht Heist. Tutaj będziemy oczywiście robić przy okazji dwa osiągnięcia, czyli przechodzimy misję w 6 minut i zabijamy wszystkich. Takie luźne zadanko. Dobra, no, bo tylko takie zostały. Dobra, Robuch mnie już zaprosił, wbijamy do niego i zaczynamy. Jesteś Destro?
Zaproś Destra, bo ja go nie mam.
Jestem, właśnie dołączam do Bladiego.
Dobra. Weź się do mnie dołącz.
Ja sobie muszę zmienić broń.
Mam please wait, więc no chwilę.
Ja was muszę pododawać tam wszystkich do znajomych, bo <laughs> tego nie zrobiłem.
No, zrób tego na cicho weź builda. Chociaż chyba nie wiem, czy to ma takie.
A, na cicho.
No na cicho weź.
A, ty masz
To czy na cicho, czy na głośno w końcu?
Nie no.
Jejku, ty masz 51 level to.
Na cicho, na cicho. No.
My się na
Dobra,
Na cicho.
DS się nie pakujemy.
oszukałem z tym, że mam 50.
Ale dobra, to będzie, ale to szybko pójdzie, będzie szybko expił dzięki nam, no.
Mam na cicho chyba.
No.
Tylko dajcie mi... A dobra, mam bodybagi. Więc jest git.
Dobra. Powiem tak, generalnie Destro będziemy robić w 6 minut, musimy zrobić całe zadanie. Takie osiągnięcie robimy, no.
Co?
Ewentualnie się nie uda, zabijemy
Wiesz co, bardziej
Nie, chorzy jesteście.
wszystkich.
ECM-y sobie weź niż te.
Weź, wiesz co sobie? Weź sobie ECM Jamery.
Chociaż nie, poczekaj, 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 Bladii. On przecież, on nie ma ulepszonych przecież, więc to gówno nam da.
Ale ja nie mam pod jammery ten ustawionego. No, nie mam ulepszonego pod jammery, ale mam za to...
No to co, w trójkę damy radę chyba.
Dwa miejsca z bodybugami mam, ale
Dobra, to weź tam, weź
Dobra!
chyba nie da się zabijać ciał.
bodybagi luźne.
Dobra, luz, damy radę. Destro będzie nam pomagał, zaufajcie mi, będzie git.
Dobra, to ja sobie zacznę odcinek,
No.
Też.
pokażę tutaj jeszcze, że robimy osiągnięcie.
To dać wam jammery po prostu zwykłe?
Tak, weź te jamery, no.
Nie, bo chodzi o to, że zwykłe jammery nieulepszone nie
No to mogę odulepszyć...
Nie blokują pagerów.
pagerów nie blokują, nie? O to chodzi.
Mogę bodybugi odulepszyć, no i jammery spróbować ulepszyć trochę lepiej.
No ale to, a na fulla ci starczy?
Znaczy, jammery chyba wtedy
Ulepszenie?
No to nie wiem. Raczej nie, na 50 poziomie raczej nie.
musiałbyś mieć ECM specialista na elusie.
Dobra, to niech on po prostu nam towarzyszy, pomożemy mu zrobić sobie elegancko,
Towarzyszy.
No to weź paczki na ciała i wystarczy.
dobić levela. Dobiję levela troszkę i będzie git, dajcie spokój, będzie git.
No.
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 Ogólnie robimy, żeby zabić wszystkich i spróbujemy zrobić to w 6 minut. No ciekawe, czy się nam uda. Powiedz mi, ty masz perka hakera, czy nie bardzo? Jest overkill generalnie, więc...
Dobra, gramy overkilla, generalnie misja na cicho, ale na cicho robimy misję, więc chill.
A, więc mam wpierdziel.
Robimy misję cicho.
Tak, to jest... A, jest tam też chyba tak, że nie można ECM-ów odpalać przed końcem, w sensie jeszcze, jeśli
Więc powinien...
Tak, bo
nie zrobimy głównego zadania jakby, nie?
Dobra, ja ogólnie tak powiem wam, że 1/60 pamiętam tą misję, więc...
Dobra, bo...
ja mam ogromne skill issue. No właśnie. No to nie była moja wina.
Dobra, weźmy ich, wytegujmy, wyteguj go po prostu.
A, wybijamy ich, bo i tak 4 pagery.
Tak, i tak musimy ich zabić. Czemu go związałeś?
No zabijesz go zaraz.
Wystrzelić go można.
Weź schowaj tych cywilów do wora i wywal.
To jak na razie jest czysto.
Za wodę.
Ktoś widzi?
Ja trochę głupio robicie, powinniśmy trochę zostawić sobie pagerów na wszelki wypadek i dopiero potem wybijać.
Ta, ja. No ale nie mamy czasu, mamy 6 minut.
Dobra, no ale to tak na wstępie.
A w ogóle w ile tą misję de facto można zrobić?
Właśnie, chodzi o to, żeby tu... O, szybko właśnie.
Nie wiem, nie patrzyłem.
Dobra, olewamy wszelki dodatkowy lód.
Czerwony.
Wrzucaj do wody jak coś.
Napisz czerwony.
Nie wiem, wrzuciłem już.
Czerwone szafki byczki będą. Oj,
Coś u was?
Ja będę pisał.
dobra. Tu jest jeszcze strażnik, ale olejcie go na chwilę, dobra?
Dobra. Secure money. Gdzie to jest? Gdzie to było?
Dobra, co jest napisane ten?
Jak u was coś?
Dobra, napisał, napisał. Main Siga.
Cigar jest T2. Mogę się zająć mainem.
Okej. Dobra, chodź destru.
Czekaj, main, to my na górę idzie. Up 1, up 2.
Dobra, poczekaj, przypomnijcie mi, jak to było, że po prostu tam się w komputerku było napisane, co musimy ten dostać, tak?
No.
Tak właśnie i czekaj, A1, upper deck, to właśnie tutaj upper deck, tylko tutaj jest pełno ludzi.
No i gdzie to jest?
Kurde, dawajcie od drugiej strony, bo to się zesramy.
No serio, strażnik to akurat idzie.
Obiegnijcie, no właśnie. Jest lepiej.
Tak, tak, jesteśmy tu za tobą.
Ja jestem za tobą.
Co tam było na... Dobra, ja idę po książki.
No ile tu...
O fuck, strażnik.
Dobra.
Też mam te same problemy.
Ogólnie czerwona naklejka jest.
Ta. Jezu.
Ale tu jest strażników na tej mapie, że to jest overkill.
Świetne. No, mamy 14 strażników. Ja cię kręcę.
A pierdziele.
No się poddał.
Dobra, załatwię pagera.
Mogliśmy chyba nie załatwiać.
Nie, no nie mogę, tu kolejny.
Mówię ci, to jest masa strażników.
Dobra, jak wygląda sytuacja? Czego my teraz szukamy? Bo nie wiem nawet.
Ruch, podprowadź kiedyś muszę.
Wiesz jak napisał, co to jest? Bookshelf tutaj.
Czym to było?
Cygara i wina. Znaczy masz...
Wiadomo, jak to wyglądało?
Bookshelf, no to są te biblioteczki tutaj, Bladii. Tu w środku, tylko tu strażnik łazi. Uwaga, i cywile. O, tutaj, dobra, znalazłem.
A, tu.
Co, mamy przeszukiwać wszystkie, czy tylko te czerwone?
Znalazłem. Tak, czerwony tylko.
No dobra.
I otwórzcie okno i przez okno, siup.
No dobra, i co teraz?
Uwaga, strażnik po lewej, na blisko.
Usuwajcie się, kurde, bo... Jo, pierdziele, dobra, musimy...
Dobra, blisko.
Dobra, teraz to piętro niżej, co tam było, wieszak?
Macie food cart.
Food... A, food cart to będzie tak na zewnątrz jakby, nie?
Dobra, to prowadź Robuch. To w ogóle powinieneś w sumie trochę tak chaotycznie...
O, tędy można wejść. Kurde, nie tędy, nie, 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 nie.
Trochę w sumie chaotycznie zaczęliśmy, bo nie wytłumaczyłeś tam Robuch i
Trochę mogliśmy... Ta.
Co po kolei mam robić?
koncepcji misji w sumie. No.
No, w sumie racja, tylko wiesz, ja sam też dawno w tą misję grałem, więc...
Dobra, ja już swoje piętro ogarnąłem, jak coś.
A, dobra.
No tu jest na blisko, kurde.
O kurwa, dobra.
Duże dźwięki.
Dobra, wiecie co?
Nie było szans.
Dobra, spokojnie.
Dobra, rzuciłem GPM, tego wrzuciłem.
Dobra, ogarnijmy na razie to, bo i tak nie zrobimy tego.
Jest lipa, bo ten tu się BJ tak odpalił. Robu, chodź, chodź, lupujemy, lupujemy, chodź, chodź, chodź.
Tak, tak, tak. Nie, no nie zrobimy tego.
No, ej, po co ty
To jest... Ale po co ty go wziąłeś?
lupujesz?
Już, chodź, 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 chodź. I tak byśmy nie dali rady.
Chodź, Bladii, na górę.
I tak byśmy nie dali rady.
Nie no, nie dalibyśmy
Będzie tu jakiś food cartem żeśmy
Zobacz.
radę?
stali.
Na jammerach?
Bladii.
Nie, bo chłop już ten.
Właśnie nie da się tak misji tej zrobić. Zobacz, tutaj był food cart w ty... Gdzie ty jesteś, Bladii?
No, zszedłem w dół, bo ten, już idę do ciebie.
Na dole jestem.
Tutaj w tej sali takiej balowej masz Fudka, czyli taki...
On się nie tylko tutaj, on się respi też na zewnątrz.
Zobacz, taka szafeczka, widzisz?
No, aha.
I tu było.
A powiedz mi, czemu się nie da zrobić na tych?
Potem
Bo potem hakujemy takie gówna i
tak, ECM
A, kłam.
jammer blokuje sygnał, nie?
blokuje.
Dobra.
O, świetne
Tych dziadów.
No dobra.
stealthy.
Dobra, spokojnie, ale to było, wiesz, musieliśmy się ogarnąć po mapie też.
Dobra, czyli krótko, czyli teraz tak, zanim zaczniemy, czyli tak, mamy 6 minut i co musimy zrobić?
Chaotycznie trochę zaczęliśmy.
Musimy dostać się do komputera, gdzie będą rozpisane
Tak.
I tam mamy napisane, co mamy znaleźć, tak.
rzeczy. Mhm. Co musimy znaleźć? Dobra.
I tam jest przy tym kolor naklejki odpowiedni.
Tak.
Dobra.
Bladii, jak coś to nagrywki AB ustalił.
No.
Nagrywki, a co ciekawego ustawił?
Żebyś się zapisał. Winter Yamong.
Dobra.
Gierek nie mam.
No dobra.
No, nie było cię, to payday, no dokładnie. Ready, ready, panowie.
Już, tylko po prostu wpisywałem się na Amonga. Dobra, lecimy. Dobra, czyli jeszcze raz, czyli 6 minut musimy zrobić.
A mogę.
Dobra, wiemy już przynajmniej, jak wygląda sytuacja. Damy radę.
Tak, tutaj na samym wstępie to trzeba szybko w miarę, tylko może nie dajmy się tak wykryć jak ostatnio. Dobra, tego strażnika jednego możemy out.
Ja lecę po prostu, jak coś. Odpowiedzcie go ja.
Dobra, ja odpowiem.
Nie ochraniam.
Bo akurat stał na drodze, by za dużo to, za długo to trwało.
Nie mogę wyrzucić go za ten, więc możesz iść dalej. Za chwilę dołączę.
Powiedz go, Bladii.
Co? No, to go sobie zabierz.
Odpowiadam.
Ja go wydupię.
Wywal go tutaj przez burtę.
Wiem, wiem. Już wywalałem przecież.
Dobra, mów, co tam jest w komputerku.
Tutaj macie, no.
Main cigar znowu, czyli to samo co ostatnio. I up 1 aqua, co to jest?
Mi zasłaniasz. Dwa to jest bookshelf, akwarium.
Na main decku jest...
Bo mi zasłaniasz robuch.
Dobra, no to... Dobra.
Ej, dobra, gdzie dać tutaj, jak nam torbę, to znajdą ją?
Dobra, Bladii, mam dla ciebie zadanie. Idź na samą górę do bookshelfa, niebieski kolor.
Do bookshelfa?
To jest dla ciebie zadanie. Tak, te biblioteczka.
Te biblioteczki tamte.
Czyli te biblioteczki co ostatnio, tak?
Dobra. Tak, tylko niebieska.
Tak, nie tylko niebieski kolor.
I teraz tak, mamy na main decku jest
Tylko niebieska.
Idę na maina.
cygara i pokój 101 i akwarium. Dobra, ja może po akwarium pójdę.
No, mogę.
Musimy się jakoś właśnie rozdzielić.
Mam nadzieję, że to się nie zbaguje, bo to oczywiście nie muszę mówić, że to się potrafi zbagować.
Rozmnożyć.
I ogólnie nieraz jak otworzysz rzecz, to host musi przyjść i ją otworzyć.
O. Co?
No chyba właśnie się tak zrobiło, wiesz?
Niebieskie? Jak to wyglądają te niebieskie?
Ha! Robuch potrzebuje cię na main...
Niebieska naklejka tam musi być naklejona.
A, widzę, dobra, widzę.
Robuch potrzebuje cię na main decku w roomie 101.
O nie. Czemu? Co?
Gra się zbagowała, bo jest świetna.
Na main decku to jest niżej, tak?
Tak, bo ogólnie... No, strażnik jeszcze. Ogólnie po prostu otworzyłem tego i u mnie się tak jakby nie otworzyło.
Ale nie czerwone, tylko niebieskie.
No wiem, strażnika próbowałem tego, no to w drugim pokoju masz ten.
Odpowiadaj, odpowiadaj.
Dobra, mam.
U mnie to było otworzone, co nie?
Dobra, mam. Tylko...
Gdzie tu jest drugie jeszcze?
Nie, już mam zebrane, po prostu mówię, się zbagowało.
A, dobra. Dobra, tylko jedno.
Bo ta gra jest świetna, co nie?
Kurde, cywile rąbane.
Dobra, jak coś wyrzuciłem okna, już wyrzuciłem przez okno już. Dwie. Więc już...
Super.
Mhm.
U mnie temat zamknięty jak coś.
Dobra, to trzeba iść po...
Cygara.
Idziesz po cygara, wieszak?
No, jak się ten strażnik tylko
Kurde, strażnik, wywalaj stąd.
101 są cygara z tego, co widzę.
Już 101 ogarnąłem już.
Tak, musimy...
A, dobra.
Dobra, co jeszcze zostało?
101 jest spokój.
Dobra, Bladii, idź na piętro pierwsze do akwarium, ok?
Dobra, akwarium.
Hmm?
Takie duże akwarium jest na środku gdzieś.
Basen widzę. Akwarium? Jego, że ja tej mapy nie znam trochę.
O, z rybkami. Nie można już strażników zabić. Nie, piętro wyżej, Bladii.
Ale to jest do dupy RNG z tym cygarem mówimy.
Właśnie piętro wyżej, nie tam, gdzie jesteś, tylko...
Kurwa.
Już nie dajcie się wykryć, bo mamy lipę.
Mhm.
Dobra, właśnie się wykryłem.
A.
Chuj, nie mam pojęcia, jak on mnie zobaczył.
<laughs>
Mogę zacząć...
Nie, ja też dostałem strasznie, strasznie lipy.
Dobra, mogę lupować go jak chcecie.
Nie, to no już nie ma sensu.
Nie, już.
Tak, już nie ma sensu?
Już to dawno się nie da.
Tak.
Chociaż, czekaj, spojrzę, gdzie to w ogóle było. Gdzie jest to rąbane akwarium?
Musiałby się pospieszyć. Dobra, dupa.
Gdzie to?
Upper
Gdzie to akwarium?
Gdzie jest właśnie to akwarium? Gdzie jest akwarium? Bo ja nie wiem nawet, gdzie jest akwarium.
Sturniałem to gdzieś chyba gdzieś...
Mam je.
Na drugim nie było przypadkiem?
A tutaj, dobra, tu są akwaria na samym, tutaj na tym końcu.
Tu jest.
O, no to żeś tutaj mnie tak trochę kawał ten, dobra.
No.
Ale to piętro generalnie tylko było napisane, dobra.
No dobra, okej.
Nie wiem, tych strażników jest masa cała.
No jest dużo strażników, nie? A to jest overkill tylko.
Mhm.
Dobra, damy radę, damy radę. Najwyżej nie będziemy, musimy robić na razie to, żeby zabić wszystkich. Bardziej skupmy się na tym, żeby w 6 minut to zrobić.
No to 6 minut, no.
Jak tam, Destru, dajesz radę? Dajesz radę, ogarniesz temat, co nie?
No, tam, mniej więcej tam, mniej więcej tam. Po prostu nie wchodzę wam w drogę tak naprawdę jak na razie.
No, jesteś mistrz. Nie, no luzik, ale jesteś mistrzem. Dobra, dawajcie ready.
A, no bo to jest, no speedrun to generalnie wiecie.
Nie, speedruny.
Wiecie jak jest.
No, powinniście mieć czwartego do speedrunu, by the way.
Nie, no dobra, jest dobrze.
Nie.
Nie gadaj głupot.
Nie no luz, zawsze jest odpowiedź na jakiś page czy coś. Zawsze się tam przydasz do czegoś. <laughs> Dobra, tego... Dobra, zabijmy go.
Nie zawodzę.
Weź odpowiedz na pager. No, widzisz, już się przydałeś.
Odpowiedz na pager, Destru. Destru, odpowiedz na pager, tylko nie puszczaj.
Zielone, zapisz Robuk, że zielone.
Odpowiedz na pager.
Zielony kolor.
Wiem, wiem, wiem.
Odpowiedz!
No nie mogę,
Odpowiedz! Dobra, ja odpowiadam.
Odpowiadaj!
nie pokazuje mi, nie pokazało, już odpowiadam, no ale dobra, trudno, wykonamy.
Dobra, dobra. To już ja odpowiadam. Obaj odpowiadamy. Nie możesz puścić, jak obaj odpowiadamy.
Dobra, zapisuj, zapisuj.
Wiem, że nie mogę puścić, tylko mi się bugowało, że migało mi to F.
Dobra, co tam jest do zdobycia? Mówcie.
Dobra, idź po bookshelf na całą górę, zielony.
Trzy znowu, zielony, dobra.
I kolejny tam jest, uważaj.
Okej, dobra.
Załatw go. Idź go, na niego odpowiedz.
Dobra, co my tu mamy?
Drugi strażnik jest jak coś.
Znowu jest akwarium. Ej, znowu jest akwarium i na main decku lifeboat i pokój 101, dobra.
Odpowiadam.
Kurwa, ile ich tu jest, kurwa.
No, dobra, ten coś
No i tyle.
O, dupa, strzelił, strzelił.
zauważyło was, no.
Dobra, mój błąd.
No to nic.
Nie myślałem, że ich tu tyle będzie.
No, strażnik strzelił, no to już jest koniec, nie?
Ta, strażnik strażnik.
Zielony, o cholera.
Ja mi się kolory
Dobra,
Zielony, zielony.
popierdalały.
dawajcie, wybaczcie, teraz moja wina.
Zielony, zielony ma być zielony.
Czyli co, ja od razu mam tego bookshelfa biec na górze, bo tam zawsze jest?
No jak będzie, jeżeli będzie, jeżeli będzie.
Wiesz co, bo no, często się trafi. No, akurat bookshelf jest chyba najłatwiej znaleźć.
Najlepiej jak tam się trafi coś na lower decku, bo to jest najłatwiej.
A, właśnie w lodówce najlepiej jak się coś trafi.
Tak. <laughs> Mrożenie kasy. Czy coś, nie wiem.
Jak ktoś będzie widział. Cywile.
Cywile.
Ja mogę posprzątać.
O Boże.
Trzeba ich posprzątać.
No.
Ja walę na dół, nie martw się.
Tam się trafił nam się laptop w
Weź strzel
Strażnik.
najgorszym...
tamtego.
Dobra, trafił nam się laptop ogólnie w takim dupym miejscu strasznie.
Kurde.
Dobra.
Aj, teraz...
Dobra, jestem. Dobra, drugi strażnik.
Dobra.
Cicho, cicho, damy radę.
Dobra, no to...
Nie wiem, czy to jest warto w ogóle, bo...
Ile strażników już mamy?
Chyba akurat będzie czterech, no.
Ta? Czterech już mamy?
Ty odpowiadasz, Destru? Nie, kto to
Idę
Ja
odpowiada?
odpowiadać.
odpowiadałem.
Też odpowiadam teraz.
Ty no, odpowiadasz, lol.
Kurwa, no kto? Jakim kurwa cudem?
Ale to cywil?
Nie, oczywiście, że nie.
Słabo widziałem.
A to już ostatni był, tak?
O, dupa.
To wszyscy?
Ta, już za dużo
Dobra,
Chyba już
pagerów.
za bardzo się spieszę,
wszyscy.
Ale mi się trafiło takie dobre ten...
wiecie?
Większe rzeczy, wszystkie rzeczy na main decku były.
A nie było znowu na górze było?
Nie, były tylko lower deck lodówka i trzy pozostałe rzeczy na main decku były.
Dobra, mój błąd. To nie ogarnąłem w takim razie.
Lipa.
Dobra, no, damy radę. No, wiesz, też trochę ustawienie zależy, bo ostatnio mieliśmy te akwaria, to są chyba trochę daleko.
Nie no, po którymś razie się na pewno uda.
Znaczy to jest to, że robimy speedrun, bo normalnie byśmy tak, wiesz...
<laughs>
Bardziej taktycznie, no wiadomo.
Powolutku i ten. A teraz jest dosłownie próby i błędy dosłownie.
Znaczy byśmy sobie normalnie chodzili.
No oczywiście, że
Dobra, to są cywile.
bycie klientem be like, weźcie zbierzcie.
Robuch za tobą.
Odpowiedz na page Destru.
Dobra, dobra, tylko wyrzucę ciało.
Ja odpowiem.
Dobra.
Dobra, to ciała posprzątaj, Destru, w takim razie.
Uwaga, kolejny tam idzie. No wiem, sprzątać tam.
Ja idę do laptopa.
Ja już odpowiadam. A ty do buga odpowiadasz.
Wiem, ja body bugi rozkładam.
Ogarnijcie tam. Niebieski kolor. Tak, strażnik, weź się odwal.
No, zebrałeś mi ciało, unlucky.
A to będzie lifeboat. Kurwa.
Dobra, jest bookshelf, lodówka, food cart i wina. Wszystko na różnych piętrach.
A powiedziałbyś jakie piętra?
Dobra, bookshelf to jest to, co ja miałem, tak?
To gdzie jest?
Na górze, na samej górze
Strażnik z tyłu, kurde.
Jaki kolor bookshelf?
cygara
No.
Cygara na mainie.
niebieskie.
Cygara na mainie.
Cygara, food cart i...
Jaki bookshelf ma kolor?
Niebieski mówię, kurde. Ja idę do lodówki od razu.
Nienawidzę strażników. Ja idę po cygara.
Niebieskiej.
Tylko niech najpierw strażnicy przejdą, nienawidzę, nienawidzę tego.
I jest lifeboat, wiecie, lifeboat to jest takie...
Niebieski na pewno?
O, niebieski, tak, tak.
Czyli są dwie niebieskie lifeboaty, lama.
Dwa?
No bo otworzyłem niebieski lifeboat i nie była w nim ten. <laughs>
Mam hajs, jak coś.
Dobra, wywalaj za burtę. Aj, tutaj. Dobra, Destru, nie biegaj tak, bo tu...
Strażnika
No wiem, staram
Kurde,
zbagowałem.
się nie ten.
strażnik rąbany. Muszę tu speedrunować.
Zbagowałem strażnika i klucza.
Dobra, gdzie następny cel jest?
Lifeboata, wiesz jak ogarnąłeś?
Nie, nie ogarnąłem lifeboata. Jestem na...
No to jest...
Ja cygara i wina łapię.
Dobra, gdzie jest Lightbound?
Garabina. Na pierwszym, tak? Up.
Na main.
Na main? A
Main?
Musisz tu stać?
dobra.
Czy powinien być na mainie? Bo taki...
Tak, tak, tak.
Bo
Jak to wygląda?
Na mainie, tutaj Bladii, no gdzieś powinno być.
fajnie by było po prostu robić, gdzieś ktoś mówił od razu, na jakich
Niebieski.
Ale jak to wygląda?
piętrach to jest, nie? Taka metalowa kapsuła.
Zobacz, taka metalowa kapsuła, no.
A, coś takiego.
Widzisz tam na prawo ode mnie?
Niebieski, tak?
Tak, tak.
Gdzie to jest? Tam widzę czerwony.
To jest czerwone, no nie wiem właśnie, musisz poszukać.
A, kumam, czyli to o to chodzi.
Ja tu strażnika. No, strażnika wpadłem.
No idź se stąd, no.
Został lifeboat, tak? Może być z drugiej strony w sumie. Co to jest? Nie, puste. No, tu jedno znalazłeś, tak? Ale to... O kurde, strażnik.
Strażnik.
Ja pierdzielę, ale tu trzeba przejść jakoś.
Gdzie ten jest niebieski lifeboat?
Ej, Robu, gdzie to jest?
Gdzie to jest?
Tutaj nie ma.
No właśnie...
Otworzyłem niebieskiego lifeboata, a nic nie było.
To może to nie jest niebieski Lightbound jednak.
Nie, to musi być niebieski.
Może z drugiej strony. Nie?
To jest zielony?
Czy z drugiej strony?
Gdzie był laptop?
To jest biały?
Robert.
No jak to na dole?
Żółty?
Jaki?
A mogę, jak otworzy się...
Nie ma żadnego tego lifeboata.
A co tam było?
Masz food cart na upper jedynce, bookshelf na upper dwójce.
A to food cart... A dobra, sorry. <laughs> No to pomyłeczka.
Jak food cart, co to jest?
Ej, ktoś widzi, ktoś widzi.
Mówcie.
Ach, dobra, musiałem ubić.
To jest stolik z tym, czy wózek z jedzeniem.
Weź spakuj strażnika.
Ja powinienem chyba pisać, bo Robuch to jakieś bzdury.
Nie, nie, bo... A widź, no nie, bo powiedziałem, że jest na każdym piętrze coś, tylko to w takim razie... No, pomyłeczka.
Widzę już niby tego strażnika. Tam, on.
<laughs>
Czyli co on tutaj, jak to... Aha, te
No i mnie
Piętro wyżej.
jedzeniowe takie.
wykrył. Dobra, to jest GG.
O, no opa, wykrył. A te...
I tak ten food cart jest w dupnym miejscu, bo food cart...
A gdzie on jest? Tutaj? Co?
Nie mam nawet pojęcia. Nie mogę teraz znaleźć.
Jak on wygląda, bo chciałem wiedzieć.
No te szafki takie, choć...
No, z Bladii, tu masz, tu patrz, to tylko że
To jest to? To jest to?
O, to jest to.
z niebieską naklejką musi być dlatego.
A, kumam.
Dobra, ale i tak strażnik wykrył, więc dupa.
A bookshelfa ktoś złapał? Tak, dobra.
No, bookshelfa ja zrobiłem.
No, dobrze.
Lepiej chyba jak ja będę pisał, bo ten to...
Ajajaj, no dobra.
Aj, robuch.
Dobra.
Oj, dobra, no i tak
Nie zdarza się każdemu, damy radę w końcu.
bardziej problematyczni są strażnicy, no ci powiem.
No, też prawda, no.
Co się stało Skyenowi?
Strażników jak mrówków czy coś.
No, strażników jest od zarąbania.
<laughs> Czy coś, tak.
Na szczęście mamy Destra, który czyści je tutaj, że voila.
No. O tak.
Profesjonalista.
O dobra, można przejść w końcu jak człowiek.
No cóż, no zjadłem
Zajmij
Dobra, no
ciało i
się nimi, ja
prawie.
tyle.
idę po laptopa.
Odpowiedz na pager. <laughs>
Dobra, odpowiem na pager.
Dobra.
Albo ty odpowiedz.
A, dobra. Dobra, odpowiadam.
Dobra. I potem sprzątnij
Gdzie ten laptop?
Zielony.
A, tu, niżej.
ciało. Dobra, dawajcie info od razu. Pewnie bookshelf będzie, zająć życie.
Zielony.
Zielony kolor, Bladii.
Załatw go.
Tak, jest? Dobra.
Co, po prostu go zestrzelić i wyrzucić?
O, main deck! Low,
Jest bookshelf jak coś.
Dobra.
Ej, wystrzelić tego gościa i wyrzucić go?
Ta, zestrzel i wyrzuć.
Tak, wywal go, no.
Dosłownie reszta jest na tego.
Dobra, idę do tego bookshelfa.
O, na main decku wszystko poza bookshelfem.
Cigar, lifę i 104.
Cygara, lifeboat, pokój, dobra.
Ja pójdę po cygara, ty Robuch może ogarnij 104, co?
Jaki bookshelf? Green, tak?
Tak, zielony bookshelf na tym dwójce, na drugim.
Zielony.
Dobra.
No to Robuch, ty skoczysz po 104, ja...
Dobra, na main decka chodźcie i na main decku jest reszta.
Ja idę po bookshelfa, ale musicie dać mi chwilę, bo strażnik jest.
Tak to lifeboat ktoś musi znaleźć.
Uważaj, uważaj.
Ja pierdolę. Ja pierdzielę, ile cywilów tu jest, niedobrze.
Jeden pokój.
Po drugiej stronie będzie.
Kurde, 102. Dobra, cywilów tu może zabijmy, I guess.
Sprzątam babę.
Strażnik, wait.
Za dużo, za dużo
Idź go załatw.
Drugi
cywilów.
Drugi strażnik, fuck.
idzie, drugi idzie.
Ogarniesz to?
Damy radę, spokojnie.
Cywil. I drugi. Kurwa, nie wiem, czy zdążę ich sprzątnąć.
Dobra. Ktoś mi poketa odpalił tak, że nie mogę odpowiedzieć na strażnika.
No bo wiesz co, bo akurat widziałem, że dzwoni. <laughs> Sorry.
Dobra, odpowiadam, jeden pager. Musiałem go zabić, bo za dużo było.
No ogólnie tutaj Robuch mamy już pusto, nie ma strażników, więc.
Kurde, co mi
Ej, coś tu się stało.
Co tam znowu?
zauważyło? O mnie, kurde.
Destru.
No wiem.
Odpowiedz go jak coś. Znaczy nie możemy zrobić strażników już.
Ja pierdzielę.
Biegam spakować, kurde.
Dupa. Za dużo, za dużo, wiesz jak fail.
A bez kitu! Dobra, F. To jest F.
Co już?
Aj, destru, szkoda.
Koniec? O kurde.
Tak. Tak to wychodzi raszowanie.
No.
No wiem, bo to jest speedrun tak naprawdę.
Musisz uważać, nie, wiesz co, to że my biegamy, to wiesz, to my umiemy w movement jednak.
My jakoś rozpoznanie w mapie jakieś jest, co nie?
W sensie chodzi o to, że, nie wiem, czy kojarzysz, ale jest ten,
Znaczy ja biegłem za wami, tylko on był za mną, kurde.
Nie.
tak, ale chodzi o to, że jest ten movement taki paydayowy, że takie crouch jumpy możesz robić.
Tak.
I jak tego nie umiesz generalnie, no to możecie strażnik wykryć, nie?
To jest proste i tak, więc.
Nie, dobra, no dobra, nieważne. No nic się nie stało.
Nie no, luźno, luźno, tylko mówię,
No
Dawajcie, nexta.
że to tak...
wiadomo, no. Ja to z czasem się bym nauczył tak naprawdę tego.
To
No, to jest w miarę
No tak, tylko
ta.
proste, więc...
mówię ci teraz, nie? Bo my możemy tak, wiesz, w zasadzie przemknąć obok i oni tego w zasadzie nie widzą.
Tak. No rozumiem, że po prostu przebiegać.
Dobra,
Bierzcie go.
Ej, widzą nas.
teraz zobaczyli. No niezłe wykrycie, ja pierdzielę.
No serio!
Hey, Control, come over here after your shift ends.
Gościu, wywalaj mi stąd.
I'll show you my sweet Melbourne.
Dobra, wiesz, jak ogarnij laptopa.
Dobra, Bladii, ja posprzątam jak coś.
Biały.
Biały bookshelf?
No to jego posprzątam.
Dobra.
No dobra.
Nie był
I
Idę.
Musisz tu wchodzić, kumplu.
sprzątam sobie sam, dobra.
Destru, możesz tych cywilów zabić i wyrzucić, bo oni akurat
Dobra.
Cigar Lifeboat Aquarium.
przeszkadzają. Jeszcze raz? Co tam? Trzy rzeczy, tak?
Mam tu trochę tego strażnika. No i na aperze dwójce jest bookshelf jak coś.
Dobra, moja wina.
Znalazłem lifeboata.
Dobra.
To są cywile, tak?
Ogarniesz to, Bladii? Ojej.
No problem, Control.
Bladii bookshelf ogarnie.
Leroy's
Ogarnę bookshelfa.
Akwarium mamy dosłownie, powinniśmy mieć dosłownie obok? Tak, akwarium mamy dosłownie obok.
Dobra, lifeboat jest, teraz akwarium.
Akwarium mam.
I jaki pokój?
Jaka? Biała, tak? Biała.
Biała, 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 biała. Mhm.
Jaki pokój?
Nie ma pokoju. Masz cygara, lifeboat i ten.
A cygara. No to cygara pokój. <laughs> Pokój z cygarami. O nie, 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 strażnik wypadł.
Pokój z cygarami.
Ogólnie mam dwóch cywilów leżących na górze, bo tak wyszło.
Wziąłeś sobie...
Ale nie mam tych.
Nie wziąłeś sobie tych paczek na ciała?
Nie, nie wziąłem.
Kurde, moglibyśmy go zabić, ale...
Mamy... O, czekaj, czekaj, jeszcze szansa.
Dobra, dobra, ruszył się. Rush, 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 rush.
Ale tamten teraz... 5.
Dobra, jak tam
Cygarska.
Po drugiej stronie.
sytuacja?
Cześć.
Jakby co, bookshelfy ogarnięte, co nie?
Mamy cygara, wiesz? Gdzie to jest okno?
Zrobimy go na movement, tutaj nie ma okna. Musimy wyjść. Tych cywili, do cywili nie wiem, czy chcemy iść.
Nie, no tędy, tu nie było.
Tam będą strażnicy. Da, jak się łatwo da się ich łatwo robić.
Dobra, ogarnięte.
I teraz do piwnicy lecimy.
Teraz czas O, i wywalaj wieszak.
A laptopa ktoś musi zhakować. Luz, luz, luz. Kanapy są oka.
Ja chyba najbezpieczniej przejdę sobie w górą, tak szczerze.
Wyjazd. No, chcę przejść górą. Ja wejdę tutaj, ja wejdę tędy, tylko muszę uważać.
To jest strażnik. Jeden, ile mamy pagerów?
E1.
3, no na 4.
Bo on jest tu totalnie przy laptopie tym.
Dobra, no zaczekaj, zaraz. Mamy dobry czas raczej.
Dobra, czekam. Dobra.
Mhm.
No już się ruszył.
Nie będę krakał, ale mamy szansę.
<laughs> Beka, jakbym się w niego wpieprzył, tak. <laughs>
<laughs>
Dobra, hakuję już laptopix.
Dobra.
Właściwie chyba hakowanie tego laptopa by ECM zepsuł, nie? Wiesz?
Potem dysku chyba nie może zebrać, się chyba nie tworzy.
Dobra, i co się dzieje? Jaki jest następny krok po hakowaniu?
Dobra, na razie nie biegajcie po mapie, jeśli nie musicie.
Jaki jest następny krok?
Czekamy na hak.
Musicie przyjść do mnie.
Wam patrzę na kamery jak coś.
Jaki jest...
Żebyście mieli oznaczonych.
Kurde, ale to i tak jest ciężko w tym.
O kurwa.
Ja nie wiem, czy my wybijemy tych strażników.
Jaki jest następny krok?
Wy strażniku może nie
Bo to chyba się nie będzie spinać.
Nie, wiesz co? Walić, walić, walić. Spróbujmy to przejść.
Kurde, musiał tu wejść. Dobra, wiesz, jak ogarniesz to? Bo my tu jesteśmy trochę przyblokowani.
Ta.
Dobra, jaki jest następny krok? Gdzie on jest? Gdzie ten?
Muszę przegrać serwery.
Dobra, to jest coś w jednym miejscu, co robisz, tak?
Ta.
To
No tędy w
Muszę jeszcze potem...
chodź tędy.
Guziki trzeba klikać potem.
Gdzie on jest?
Nie wiem.
Nie wiem, czy ja dobrze idę, bo to jest...
Typiarz?
Uważaj, żeby ci tu za rogu nie wyskoczył.
To jest.
To jest.
Możecie iść od drugiej strony?
Dobra, jesteśmy.
A gdzie ty to masz?
No, musicie od drugiej strony iść. O drugiej strony. Nie tędy, od drugiej strony.
Po drugiej stronie jest strażnik.
Mhm.
Jednak dwóch.
No to trzeba środkiem.
No to jest głupi...
<laughs>
Nie lubię tego momentu.
Ale dlatego tu trzeba środkiem chodzić, taki movement.
I co tu trzeba zrobić? Bo ja jednak nie wiem, niestety.
Musicie zejść pod spód.
Musisz przegrzać serwery. Na dole pod podłogą masz takie pokrętła.
Mhm. Zawory.
Zawory, o. O, chyba tu mam?
Ta.
Dobra, mam jeden. Obok mnie jest drugi.
W drugim pokoju.
O, wejdziesz tą wieszak, dasz radę?
Dobra.
Tak, idź do góry już guziki.
Dobra, będzie trzeba guziki powciskać. Ja pierdzielę, ej, to jest naprawdę to osiągnięcie.
Uważajcie, nie dajcie się wykryć. Nie dajcie się wykryć teraz.
Te 6 minut to jest naprawdę mało czasu. Czekaj, tu się wyrąbałem.
A ty, Destru, to już przy starcie.
Ty się już schowaj gdzieś, Destru.
Ta, przy starcie, no wiem, nie przeszkadzam wam.
Ta. Ty już się schowaj.
Wciskaj, wciskaj.
Dobra. Ustawcie teraz może każdy przy innym.
Uważaj, Bladii. Gdzie to jest? O, tu.
Musiałem się cofnąć.
Dobra, mam.
Dobra, jak to wygląda?
Nie, nie. Kurwa, prawie mnie wykrył.
To będzie ta strona. Teraz już jest dupa, możemy na ICM-ach.
Dobra.
Raszować, szybko!
Dobra.
Dobra, bo mamy niecałą minutę. Dobra, to robimy, to kończymy, Bladii, bo to nie ma czasu.
ICM-ie.
Dobra, dawajcie, biegniemy.
Bladii, biegnij tu, biegnij tu.
Już biegnę, biegnę.
No, nie, to nie ma opcji wybić wszystkich strażników, bo to jest za mało
No 6
Chyba nie.
czasu.
minut nie, 6 minut nie.
Znaczy, nie no, byłaby opcja.
6 minut nie. No jak?
Dobra, łatwo. Proste, talasofobia.
Jak tam Bladii nam pół minuty zostało, nie zrobilibyśmy tego.
No może nie. Ale generalnie misja zrobiona na ładnie, na overkillu, profesjonalnie, szybciutko w 6 minut.
No.
No.
No udało się w 6 minut chociaż, no.
Dobra, i przy okazji sobie trochę podekspisz z nami, Destru. Myk, myk, zaraz.
No tak, tak, wiadomo.
No overkill to ciężko, ale...
No.
O, co dostanę ze skina? O, oczywiście.
O, fioletowy.
Mam to.
No, ale świetny skin, Bladii.
<laughs>
No,
Widzę, że...
Ej, jakie brońki się trafiły.
skinki.
<laughs>
Skineczki, no nie no, ty Robuk nawet fajne miałeś, no.
Świetny.
No.
<laughs> Taki sam jak ty, Bladii.
Maty ze 3 grosze.
No i dobra, nawet długi odcinek wyszedł w miarę.
Tak, quality fail.
No, 20 nawet wyszedł trochę odcineczek.
No, no to
Dobra, karierę sobie ruszę. Pierwszy ten, zrobione.
właśnie jeszcze karierę mogę wam pokazać.
A następny będzie Undercover. O bogowie.
Uuu.